Cześć, nazywam się Izabella Staniszewska i witam Cię w podcaście Stań się lepszą wersją siebie. Dlaczego? Bo jesteś wyjątkowa, wyjątkowy. Tylko może jeszcze o tym nie wiesz? Pomogę Ci to odkryć. Witam serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Stań się lepszą wersją siebie. Ostatnio rozmawialiśmy sobie trochę na temat wewnętrznego krytyka, kim on jest i w jaki sposób działa na nasze myśli i w jaki sposób też możemy z nim pracować i jak go zauważyć. Podstawą tego wszystkiego było to, że nazwaliśmy swojego wewnętrznego krytyka, aby nie brać po prostu tego do siebie i nauczyć się też, na co zwracać uwagę, aby być po prostu dobrym w zauważeniu swojego negatywnego myślenia i zauważeniu, czy właśnie to jest wewnętrzny krytyk. Chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć o czterech typach osobowości naszego wewnętrznego krytyka, żeby zrozumieć też sposób, w jaki myśli Twój wewnętrzny krytyk. Jak to się mówi, trzeba poznać język swojego wroga, żeby móc z nim walczyć, a pozwoli Ci to określić też, co możesz zrobić, aby go oswoić, bo może rzeczywiście warto go poznać właśnie po to, żeby z nim pracować, nie? Żeby zobaczyć po prostu, co możesz z nim zrobić. Po pierwsze, krytyk jest takim typem, który się martwi. I to jest bardzo dobrze, bo nasz umysł generalnie dba o nasze bezpieczeństwo. Więc nasz wewnętrzny krytyk wskazuje na wszystko, co może pójść nie tak. No, jest w tym tak naprawdę doskonały. Bo przy okazji, jak na to wskazuje, to wzbudza emocje niepokoju i strachu. Wyobraża sobie katastrofy. Tobie każe wyobrażać sobie także katastrofy. Spodziewa się najgorszego, e, przeceniając szanse na coś złego. Ma tendencję do mówienia, a co jeśli? A co jeśli stanie się to lub to? Co jeżeli coś takiego się wydarzy? No i jeżeli twój Bob jest takim zamartwiaczem się o ciebie, to możesz go oswoić. Możesz e, Skupiać się po prostu na zajęciach, które spowodują, że on będzie spokojniejszy. Na jakichś, nie wiem, zajęciach, które pomogą załagodzić stres i uspokoić go. Na przykład, nie wiem, medytacja, yy, oddychanie yy, rytmiczne, wizualizacja czy inne techniki relaksacji. Możesz po prostu powiedzieć mu, że wszystko jest ok i zrelaksować się yy, w taki sposób, że mówisz także do niego, że to jest właśnie sposób na to, żeby on się uspokoił. Czyli uspokajasz i siebie, i jego. Wewnętrzny krytyk też jest po prostu krytykiem, tak jak sama nazwa na to wskazuje. Czyli stale cię osądza, ocenia twoje zachowanie i wskazuje, no tak naprawdę w większości twoje wady. Widzi każdy twój błąd, który popełniasz i przypomina ci też o tych przeszłych niepowodzeniach, żebyś o nich pamiętał, pamiętała, żebyś czasem nie popełniał, nie popełniała tych samych błędów. Porównuje cię do innych, bardzo to lubi, zakłada mm, jakieś sytuacje, osądza cię, no ale to niestety minimalizuje twoje, twoje osiągnięcia, bo ma tendencję też do mówienia, że do niczego się nadajesz, nie wiem, jesteś głupia i tak dalej, nie? Więc tutaj możemy poznać naszego wewnętrznego krytyka po tym, że właśnie typowo krytykuje nas. I możemy mu tutaj powiedzieć, że okej, stało się tak czy tak, ale zrobiliśmy to i to. E, po prostu z nim porozmawiać i powiedzieć, jak na przykład wybrnęliśmy z danej sytuacji i że tak naprawdę to nie było tak źle, bo czegoś nowego się nauczyliśmy. Czyli po prostu zbijać go z tropu, jeżeli chodzi o, tę krytyk- o tą krytykę. E, wewnętrzny krytyk jest też ofiarą. E, I to jest bardzo niebezpieczne w momencie, kiedy na przykład mamy też obniżone samopoczucie, bo mówi ci, że jesteś beznadziejny, że nie robisz postępów, że coś jest zbyt trudne, że ci się nie uda, że coś jest z tobą nie tak, że jesteś niezdolny, niegodny, nie jesteś wystarczająco dobry czy mądry i na twojej drodze jest zbyt wiele przeszkód. Mówi ci, że nie możesz czegoś zrobić, że to nie jest ewentualnie twoja wina, no bo ofiara zakłada, że wina jest gdzieś z zewnątrz. Więc z takim krytykiem też warto pracować, żeby mówić mu i pokazywać te sytuacje, w których rzeczywiście sobie poradziliśmy i które są dla nas wskaźnikiem tego, że rzeczywiście radzimy sobie w przeróżnych sytuacjach. Wewnętrzny krytyk też jest perfekcjonistką, perfekcjonistą i on też to jest plus, bo popycha cię do lepszego działania, ale cały czas wskazuje na to, że możesz robić coś lepiej i przez to nadal czujesz się niewystarczająco dobry. Mówi o tym, że zawsze powinieneś robić coś więcej, że błędów i niepowodzeń należy unikać lub szybko je omijać. Popycha cię ciągle do poszukiwania zewnętrznej jakiejś walidacji, osiągnięcia czy statusu społecznego. To jest też bardzo niebezpieczne, bo powstrzymuje cię przed podjęciem działań z tego powodu, że po prostu będziesz bać się porażki. Ma tendencję do mówienia, że musisz działać lepiej, że jesteś niewystarczająco dobry, dobra. Perfekcjonista jest też niebezpieczny, ponieważ mimo to, że pcha nas do działania, to powoduje niestety też to, że mamy tendencję do, do tego, że czujemy cały czas, że nie zrobiliśmy tyle, ile mogliśmy. Kiedy już wiesz, na co zwracać uwagę, aby móc zauważyć właśnie swojego wewnętrznego krytyka w działaniu, to zacznij teraz ćwiczyć jego obserwowanie. Zacznij ćwiczyć jego obserwowanie, zapisuj sobie to, co on mówi i kiedy tak naprawdę złapiesz już swojego y, boba na gorącym uczynku, to możesz spróbować zrobić kilka rzeczy. Po pierwsze, możesz go zignorować. Możesz nie traktować go poważnie. Kiedy on zaczyna bez przerwy mówić e, lub wskakiwać do tego negatywnego pociągu, to wyobraź sobie go w jakimś śmiesznym ubraniu, bądź, nie wiem, wyglądającego jak klauna, cokolwiek. Nie jest tobą, nie wie, o czym mówi, możesz go totalnie zignorować i wyśmiać. Możesz też zastosować taktykę chronienia Boba, bo on łatwo jednak ulega wpływom, więc e, możesz mówić mu po prostu e, i chronić go, e, mówiąc i rozmawiając z nim, że wszystko jest okej, że jest dobrze, że ty też chcesz mu pomóc, żebyście razem ze sobą współpracowali, tak? Możesz mu powtarzać, że ty wiesz, co robisz, że wiesz, jak, jak, jakie decyzje masz podejmować, po prostu go chronić i z nim rozmawiać. Możesz także podjąć taktykę obserwowania i tak często jak to możliwe przypominać sobie, że to nie jesteś ty, tylko to jest ten wewnętrzny krytyk, zwrócić uwagę, o czym mówi, myśli i jeżeli to ci się nie podoba, to po prostu zmienić na myśl, na nową, tą, którą ty stworzysz. Ale do tego procesu bardzo ważne jest to, żeby właśnie go zauważyć i żeby zapisywać sobie wszystko to, co, co on ci powie, żeby w pewnym momencie już automatycznie zauważać, że to nie jesteś ty, tylko to są słowa twojego wewnętrznego krytyka. I pamiętaj, że opanowanie go wymaga naprawdę czasu. Na pewno nawet kiedy już będziesz potrafić go rozróżniać i z nim pracować, to zdarzy się tak, że on i tak cię dopadnie i w jakiś podstępny sposób znajdzie się w twojej głowie i zapanuje nad twoimi myślami. Tak może się zdarzyć. Możesz wtedy zastosować jedną ze strategii właśnie zmiany myśli i wybrać jakąś myśl lepszą. I im częściej będziesz go obserwować, tym lepiej będziesz go przyłapywać na gorącym uczynku.
Będziesz potrafić wywoływać na przykład ciszę zamiast tego, co on mówi, bądź przejąć dowodzenie poprzez swoją na przykład wewnętrzną cheerleaderkę, która będzie ona podejm- będzie podejmować te wyzwanie, żeby do ciebie mówić i cię motywować. Zapraszam cię do pracy z twoim wewnętrznym krytykiem, do zastanowienia się, co mówi, do obserwowania go jak najbardziej i do tego, żeby wreszcie pojąć, że to nie jesteś ty. To są twoje przekonania, które siedzą w głowie i wszystko to, co zbierasz i słyszysz przez całe życie. Jeżeli te treści są dla ciebie wartościowe, podziel się nimi.